No zobaczmy, jak to kurde perełka da radę dzisiaj. O, trochę odkurzymy, żeby are aerodynamiki nie zakłócać. A dziś od króliczarni zaczniemy, bo tak wychodzi. Sprawdzić najpierw, czy wykot jakiś był nowy. Nie ma. Która jeszcze miała się kocić? Księżniczka. Nie ma. Kurde, ona miała pierwsza. Według moich obliczeń, a tutaj ta pierwsza wyszła. Heh. Dobra. A no i ta. Też nie ma. Dobrze. Dobrze. A, zielonkę dzisiaj muszę z rana skosić. Cały wózek. Także zaraz idę z kosą, póki jeszcze tam trawa trochę yy, ma w sobie więcej wody. I co więcej, wczoraj jeszcze udało mi się sprzedać yy, pięć sztuk, cztery samce, jedną samiczkę. Kurde, nie widać. O. Z tych małolatów. O, po dwadzieścia pięć złotych. Także jest ok. Na zboże zarobiły. Tak za dużo zboża nie idzie, ale, ale one im większe, tym więcej będą jadły. Trzeba zapasy porobić, kurde, bo jakiś kolejny wirus przyjdzie. Jakaś pandemia międzygalaktyczna. W ogóle nie będzie nic. Nie będzie niczego, kurde, Kononowicz. To ten, to już to przewidział dawno temu. Ten to ma łeb. Czemu takiego nie mamy prezydenta, tak? O, no. Zobacz, przyjacielu, twoje poidełko <laughs> z tej flaszki. Chyba się sprawdza, kurczę. No, wczoraj dostawiłem, bo już młode duże, a że zielonki nie miałem, to zaczęły pić więcej wody. Także zobaczcie, jak to wszystko się ładnie tutaj chowa. Wszystko zdrowe, żadnego upadku. Odkąd tutaj, no, od początku, jak tutaj wsadziłem króliki, to nie ma żadnego upadku. To ile się przewinęło tutaj królików? No sprzedałem z dziesięć czy ponad dziesięć? dziesięć może. pięć, siedem... Kurde, z dziewięć o dziewięciu to chyba wiem, albo o dziesięciu. No. I żadnego upadku. Fajnie. Tak można chować. O, no ale widzicie, jako poidełko zrobił farmer, to i działa wszystko. Kurczę. A taki moto by przecież o... No to co by to kurde musiał stać i uzupełniać. Albo ich dziesięć założyć. Tak o, mają gar wody. Jak kurde w tej, w tradycyjnej hodowli królika kiedyś na wsiach, w stodole czy pod stodołą. Garneczek wody, tak jak psa się karmiło. Garnek, kurde.
I dawaj. No, no, po księżniczce, kurde. Jedno ucho spadło i huk. Takie to mieszańce. Panie rasowy, kurde. Ucho nadstawia tylko, słucha. <laughs> Czujny, wiesz pan. <laughs> Dobra, karmię i zielonkę trzeba właśnie. No, jadę najpierw po zielonkę. No proszę państwa, wczoraj zaznaczyłem, nagrałem, było więcej materiału, dwa razy więcej, ale film był na tyle długi, żeby na pewno by mi się nie udało wczoraj jeszcze w nocy wrzucić. Ja chciałem wrzucić, żeby nie mieć zaległości. No to skróciłem go o parę wydarzeń. Co my tu łowimy? O! Kurde, dupeczka! Nie, przepraszam, to chyba może i nie dziecko. Kurde, się podjarał farmer. W końcu laseczka jakaś, no. Albo przyszła laseczka. Nie no, to chyba dorosła. Dobra. Czerwiec mamy, proszę państwa, co łowimy? Liny. O. Chciałoby się lina ogarnąć. Jakuba, Konrada, Hortensji. Dobra, dużo roboty jest, proszę państwa. Więc się biorę jak najszybciej. Zobaczcie, jak sobie ładnie pobierają, już dostały solidną porcję. Także. A ty co? Się najadł. <clears throat> A ty co, się najadłaś? Wszystkie sobie jedzą ładnie. O. Także jest git. Wczoraj nagrałem, jak sprawdzałem gniazdo tak kontrolnie, ale że nie wrzuciłem, to jeszcze raz pozwolę sobie sprawdzić dzisiaj, abyście wy wiedzieli, co się dzieje. Zobaczcie, jak ten już, już konkretnie widać, co tutaj z niego będzie za agent. Kurde, a najedzone. Bomby niesamowite. O, ten no to już kurde podwójny. Zobaczcie, dopiero otwierają oczy, otworzyły, a ten, o, jaki już duży. Zobaczcie. No, ja sobie w hodowli, oby to była samiczka. Jedna i druga. Albo chociaż jedna, żeby była samiczką. No ja już sobie w hodowli to zostawię raczej. Nie ma opcji. Z takiego miotu. Po, po dużej samiczce i po terroryście. Farmer takie rzeczy to tak. A tutaj samiczka miała sześć. Ile jest dziś? Wczoraj sześć żyło, jak sprawdzałem. A dzisiaj sprawdźmy. Wszystko ładnie, gniazdko pięknie wygląda. Dużo puchu, może za dużo, trzeba wyrzucić trochę może. O, wyrzucimy, bo to za dużo. O, się podzieliły, widzicie? Za gorąco było. Aż się rozeszły po gnieździe. Też pięknie rosną, samiczka karmi, czyli siostra się wyrobiła jako matka.
Będzie podobny. No, kurde, zobaczcie, jaki fajny wykot. Trzy takie i trzy takie będą. O, ale bomby na, napasione. Widzicie? O, ten to nie mógł się odwrócić, na plecach leżał. No, trzeba puchu zabrać, bo one się, kurde, mogą przegrzać. Mm. Temu się podzieliły, bo im za gorąco w kupie było. Zabieramy puchu. O. Fu, kurde. Narwała. Gniazdo eleganckie. Właśnie dlatego wykotnik jest dobry. Yy, na porę jesienną, wczesnowiosenną, zimową. Gniazdo jest bezpieczniejsze. Po prostu się nie rozejdzie. Yy, młode mają cieplej. Także jeśli samiczka coś jest mało zdolna, jeśli chodzi o yy, budownictwo, no to sobie w wykotniku, jeśli tam coś zacznie majstrować i zrobi trochę puchu, to sobie da radę. Także tak. Dobra, proszę Państwa. E, ja zaraz trzydziestkę odpalam i jadę, kurde, ziemniaczki obsypywać. Już teraz głęboko zajadę, bo to nie ma co. Zielsko zapierdziela, wszystko rośnie teraz po tych deszczach i jak tylko ciepło, noce się zrobiły ciepłe, więc trzeba to zrobić i niech już leżą. I ten, i będę się brał za inne roboty. Od cholery jest roboty dzisiaj, kurde, lepiej nie myśleć. A tak wygląda szopa na dzień dzisiejszy, proszę Państwa. Roboty stoją, wiatr wieje, jest inna robota, trzeba w pole wyjechać na chwilę, ale dzisiaj będę robił, będę. Tutaj o, zobaczcie, tą ścianę trzeba skończyć i już będzie można, kurde, o, już będzie można yy, myśleć o dachu, jak tylko pogoda pozwoli, bo wszystko mam, tylko kurde robić trzeba. No i króliki dzisiaj trzeba ten, yy, trzeba wyłapać, chociaż nie, nie, zamknę wybieg yy, i zrobię im kawałek czegoś jakiegoś zadaszenia i wszystko, a niech one biegają, bo ja ich nie połapię, nie ma opcji. Kiedy będzie trzeba odpalić kamerę na godzinę i zobaczycie, jak się łapie króliki. Przez godzinę wszystkie wyłapię, nie ma opcji.
Księżniczka, ty żyjesz? Nikt zawału nie dostał? Spokojnie, kurde. Torpeda wykończy mi te króliki. Trzeba chyba wrócić na ten, na stare ustawienia. Dobrze jest wszystko. Nie urodziła ze stresu. Dobra. O, jak ładnie siedzi sobie mała księżniczka. Zielonki się najadły i o, będą teraz, kurde, w kulki walić cały dzień. Mm. Ogólnie to człowiek ma przesrane, no, że człowiekiem się rodził. Kurde, co, robota, jakieś dziwne jazdy. A taki królik co? To jest taka, kurde, to jest wyższy stopień e, nie inteligencji, ale e, świadomości. O, jest wyższy stopień świadomości taki królik. Bo po prostu dla niego to jest elegancko. Się naje, się położy i ma w dupie, że on w klatce, że, że, że tu jakiś człowiek się kręci. Nie, nie ma pojęcia, że, ten, że, że tam później jak gdzieś tam życie się kończy, się coś zaczyna, nie ma pojęcia o tym, więc tam nie, nie wnika dupy, nie zawraca sobie głowy. Także no, może człowiek kiedyś jeszcze za tysiące, tysiące, tysiące lat będzie też na takim yy, tym etapie świadomości, że nie to, że tylko życie, tylko rozumiecie, wszechświat, energia, te sprawy. Zobaczcie, jakiś dziad na rynku sprzedał mi do jedzenia ziemniaki stare, które już się zaczęły psuć. Mógł nie wiedzieć, bo to może tydzień czy coś na samochodzie przetrzymał i się zaczęły psuć dopiero. No ale sprzedał to sprzedał. Więc no, wysadziłem taki kawałek i zobaczymy, czy mi się zwróci. Proszę Państwa, czy kurde jestem stratny, czy na jesień uzbieramy i jeszcze na tym zyskam. Także tak, kurde, zostańcie ze mną, to będziecie wiedzieć, czy farmer przechytrzył kulawy system i kurde gamoni, czy nie. Dobrze jest już w miarę tak przygotowane na przyjęcie indyków. I zobaczcie, co na sam koniec patrzę. Kurde, co to, to tutaj? Mówię, kurde, coś od zewnątrz? Nie, to od środka. Zobaczcie, w porę, kurde, wywaliłem te króliki. Wygoniłem, na wybiegu są, ale trzeba je będzie zabrać. Zobaczcie, próbował uciec. O, może tak o, bo sobie głowy powykrzywiacie. Patrzcie, kurde, pod kamieniem już poszedł. Kurde, z samego rogu. No, jedna noc i nie ma królików. I wszystkie by poszły w pole, w warzywo. Dobrze, że tu farmer nie głupi. On takie sytuacje to już przewidział parę lat temu. O. Hu, to jak mysz, jak szczur poszedł. Zobaczcie.
O, cwaniaki, uszaki, kurde. O, koć mi się podkopie. Inżynier, kurde. Dobra. Idę po te, po indyki. Wszystko zabezpieczone, gitara. Zobaczcie, jaki Animal Planet. Tu kurde kaczaki. Tam gdzieś kury na wybiegu. Tam bocian. Nie wiem, czy widać. Może widać, może nie. A tu króliki. Zaraz indyki będą. Kurde. Normalnie. Powinienem dopłaty dostać za ten, za różnorodność na ziemi. Za utrzymywanie gatunków i tak dalej, kurde. Coś powinno być. pięćset plus dają, kurde, czego jeszcze nie dają? Wszystko dają, tylko dla mnie nie dają. Indyki już przeniesione, mają teraz cały dzień, żeby tutaj się oswoić z tym otoczeniem, z tym kurnikiem. E, więc tak e, dosyć bezpiecznie sobie w nocy już będą miały jakiś kąt ulubiony i zobaczę, czy jakiś karton, czy coś może założę. Może będzie trochę cieplej, chociaż te dwa stopnie. Aczkolwiek one opierzone, jak się w kupie zbiją, to wystarczy. O. Indyk jak jest żywy, zaciekawiony, to właśnie takie dźwięki wydaje. O, już zielsko, kurde. Będzie trzeba im tak samo królikom, jak będę kosił, to i im będę rzucał, bo one dużo trawy jedzą. Tylko te broilery, kurde, yy, kurze, pasze mają, to tam na trawę nawet nie patrzą. Właśnie zamierzam je trochę przygłodzić i zielonki im dać w paśniku, zobaczę, jak to będzie działało. <clears throat> No dobra, idę im jeszcze tylko paszę yy, załatwię i, i będą siedziały tutaj przez ile? dwanaście tygodni? No, do szesnastego tygodnia mniej więcej chowam. O ile będą żyły, bo to jeszcze wszystko może wyzdychać. Prawie połowa zdechła, o ile tutaj dobrze liczę, to jest około dwudziestu czterech, więc z czterdziestu pięciu to kurde jest masakra jakaś. No ja myślę, żeby to była pasza albo ogólnie warunki, no to znaczy warunki. Mo- mogło być, że było im za chłodno i najsłabsze padły. Gdyby może było cieplej, to by może te słabsze przeżyły, ale by później padły. Zobaczymy, jeśli z tego mi nic nie odpadnie później, to znaczy, że naprawdę coś przerzedziło i najsilniejsze zostały. A jeśli będą padały na czarną główkę, na coś innego, no to znaczy, że, że, że jakiś gówniany chyba sort był. Bo od paszy to by większość chyba padła, albo wszystkie, co? Jak myślicie? A nie, że tutaj jeden przeżył, dobrze się mają, a kurde reszta padała dzień po dniu.
Idę. No i do śniadania trochę roboty zrobił. Nie ma co narzekać. Trzeba iść teraz do domu. Kawka, śniadanie, odpocząć. Co jest, kurde? I ten. I się brać za szopę pewnie powoli. Króliki zostają na razie na wybiegu, zadaszenia im kawałek zrobiłem, więc niech siedzą, aż wygryzą tą trawę. A ja będę się brał za szopę. Tylko nie wiem, czy, czy umieszczę to dzisiaj w filmie, czy dopiero jutro. Także jeśli nie dziś, no to bywajcie, trzymajcie się. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.